Dzień dobry Państwu. Otwieram jedenastą nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Kozłowie. Witam serdecznie Panie i Panów Radnych. Witam wójta Gminy Kozłowo pana Marka Wolszczaka oraz pracowników urzędów gminy, a także obserwujących przez internet. Informuję, że sesja Rady Gminy jest transmitowana. Uczestnicząc w niej obecni wyrażają zgodę na publikowanie wizerunku oraz przetwarzanie danych osobowych. Retransmisja z obrad sesji znajduje się na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Gminy Kozłowo. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszej sesji uczestniczy dwanaścioro radnych, co stanowi kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Informuję, że sesja nadzwyczajna zwołana została z uwagi na konieczność podjęcia uchwały w sprawie przyjęcia przedsięwzięcia pod nazwą Termomodernizacja Szkoły Podstawowej w Szkotowie, Rogożu i Zaborowie do realizacji złożenia wniosku aplikacyjnego przez Gminę Kozłowo w ramach Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększenia Odporności. Porządek dzisiejszej sesji wygląda następująco. Otwarcie i przedstawienie porządku obrad, podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia przedsięwzięcia pod nazwą Termomodernizacja Szkoły Podstawowej w Szkotowie, Rogożu i Zaborowie do realizacji złożenia wniosku aplikacyjnego przez Gminę Kozłowo w ramach Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększenia Odporności. Punkt trzeci. Zamknięcie obrad. Informuję, że obrady sesji będą przebiegać według przedstawionego porządku obrad. I przechodzimy do punktu drugiego. Pani Kamila, proszę o przeczytanie uchwały.
Uchwała Rady Gminy Kozło w Kozł... Uchwała Rady Gminy w Kozłowie w sprawie przyjęcia przedsięwzięcia pod nazwą Termomodernizacja Szkoły Podstawowej w Szkotowie, Rogożu i Zaborowie do, reali- do realizacji i złożenia wniosku aplikacyjnego przez Gminę Kozłowo w ramach Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwudziestego czwartego roku, pozycja tysiąc czterysta sześćdziesiąt pięć, Rada Gminy w Kozłowie ustala, co następuje. Rada Gminy w Kozłowie postanawia wyrazić zgodę na złożenie wniosku aplikacyjnego i przystąpienie do realizacji projektu pod nazwą Termomodernizacja Szkoły Podstawowej w Szkotowie, Rogożu i Zaborowie w ramach Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności. B jeden, jeden trzy Wymiana źródeł ciepła i poprawa efektywności energetycznej szkół. Program priorytetowy Wymiana źródeł ciepła i poprawa efektywności energetycznej szkół. Nabór numer K P O D kropka zero trzy kropka zero pięć myślnik I W kropka zero cztery myślnik zero zero jeden łamane na dwadzieścia cztery. Przedsięwzięcie obejmuje zakresem rzeczowym budynki szkół podstawowych w Szkotowie, Rogożu, Zaborowie. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kozłowo. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Wniosek aplikacyjny dotyczący termomodernizacji budynków szkół zostanie opracowany w ramach naboru wniosków ogłoszono, ogłoszonego przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej jako jednostki wspierającej w ramach Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności, działający na podstawie porozumienia z Ministerstwem Klimatu i Środowiska. Zostanie on zrealizowany w ramach programu priorytetowego Wymiana źródeł ciepła i poprawa efektywności energetycznej szkół.
Nabór K P O D kropka zero trzy kropka zero pięć myślnik I W kropka zero cztery myślnik zero zero jeden łamane na dwadzieścia cztery. Planowane przedsięwzięcie obejmuje dokonanie termomodernizacji budynków szkół podstawowych w Szkotowie, w Rogożu oraz Zaborowie. Regulamin zakłada wsparcie bezzwrotne, o którym mowa w ustawie z dnia szóstego grudnia dwa tysiące szóstego roku o zasadach prowadzenia polityki rozwoju. Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja trzysta dwadzieścia cztery z późniejszymi zmianami. Dotacja w rozumieniu programu priorytetowego. Wsparcie bezzwrotne wynosi do stu procent wydatków kwalifikowalnych, z kosztów kwalifikowalnych, z zastrzeżeniem, że jednostkowy koszt kwalifikowalny wyrażony jako iloraz kosztów kwalifikowalnych do powierzchni o regulowanej temperaturze powietrza nie może przekraczać wartości tysiąc czterysta złotych za jeden metr kwadratowy powierzchni o regulowanej temperaturze powierzchnia. Uwzględniając powyższe, celem umożliwienia złożenia wniosku aplikacyjnego niezbędne jest podjęcie wyżej wymienionej uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Nie ma. W związku z tym przechodzimy do głosowania. Pani Hali, pan Haliński Krzysztof.
Jestem za.
Pani Chylińska Agnieszka.
Jestem za.
Pan Dawid Cycen.
Jestem za.
Pani Czeharowska Agnieszka.
Jestem za.
Pan Ferszt Radosław.
Jestem za.
Pani Jarosińska Jolanta.
Za.
Pani Kawczyńska Barbara.
Za.
Pan Kielecki Dariusz.
Za.
Krause Barbara za. Pani Marszelewska Barbara.
Jestem za.
Pani Szymańska Karolina.
Jestem za.
Dziękuję. Uchwałę podjęto jednogłośnie. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam jedenastą nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Kozłowie i dziękuję Państwu za przybycie.